Witajcie poligamiści, Paweł Winiarski, polygamia kropka p l. Przyszła niedziela, przyszła więc pora na szósty odcinek vloga Przegrany Tydzień. Jedziemy! Końcówka grudnia to taki okres, kiedy nie wychodzi praktycznie nic nowego. Jest to fajny okres do ponadrabiania growych zaległości. Jest to też fajny okres, żeby trochę odpocząć od konsoli, skupić się na innych rozrywkach, jak na przykład świąteczne jedzenie i opróżnianie lodówki z pozostałości po świątecznym stole. Tak też uczyniłem. Tym razem nie udało się przytyć, wręcz przeciwnie, udało się schudnąć półtora kilo, ale nie jest to ani vlog kulinarny, ani vlog fitnessowy, więc tego tematu nie było. Stacjonarne konsole nie były w tym tygodniu u mnie przesadnie często włączane. Więcej bawiłem się przy iPadzie i to przy takich grach casualowych, co jest dość dziwne, bo jakoś nigdy przesadnie mnie nie pociągały. I najwięcej czasu spędziłem przy Monsters Ate My Condo, przy dwóch wersjach, przy wersji normalnej, przy wersji super. Fantastyczna zabawa. Przesuwa się palcem po ekranie, zrzucając takie kontenery z dużej wieży w kolorowe potworki, boostuje się, zdobywa punkty, nabija rekordy, ale to musicie zobaczyć. Gra jest darmowa, obie wersje są darmowe, więc warto sprawdzić. Ten tytuł na iOS-a. Drugą grą jest Fruit Ninja, do której ponownie się przekonałem, tym razem na dłużej. Fruit Ninja H D, na iPadzie zdecydowanie lepiej grać niż na telefonie i powiem Wam szczerze, że o ile niespecjalnie pomagałem przy przygotowywaniu potraw wigilijnych, tak tu sobie siekam bardzo miło i bardzo chętnie. Ciekawe, co się kiedyś przełoży na moje pomoce kulinarne przy siekaniu owoców do sałatki owocowej. Końcówka roku to też taki specyficzny okres, kiedy wszystkie serwisy podsumowują miniony rok. Robimy to też my. Na stronie poligamia kropka p l pojawiło się kilka tekstów podsumowujących najlepsze gry, największe rozczarowania, najbardziej niedocenione gry. Koniecznie sprawdźcie bardzo fajne teksty, które podsumowują ten rok, pozwolą Wam go sobie przypomnieć i zastanowić się, co fajnego widzieliście, w co fajnego graliście lub co fajnego Was zwyczajnie ominęło i warto na początku przyszłego roku nadrobić. W moim osobistym top dziesięć, które przerabiamy od kilku odcinków, zostały już tylko dwie pozycje, także nimi zakończymy tę moją indywidualną listę. Borderlands dwa to taki tytuł, na który niespecjalnie czekałem, dlatego że jedynka zwyczajnie mnie nie wciągnęła, dostałem ją kiedyś pod choinkę. Przyznam się szczerze, że z wielkim bólem skończyłem. Nie miałem okazji pograć w koopa, umawialiśmy się z Konradem kilkukrotnie, no nic z tego nie wyszło, a na naszą poligamową ekipę z Maćkiem Kowalikiem na czele się nie załapałem, bo już było dawno po premierze, kiedy powróciłem do tego tytułu i niespecjalnie komukolwiek chciało się ponownie w to grać. Dlatego do dwójki podchodziłem sceptycznie, zupełnie niepotrzebnie, bo samotnie bawiłem się świetnie, o czym przekonałem Was w recenzji. Jest to dość Wysoka ocena, a najwyższa ocena pięć na pięć. Bardzo dobrze się bawiłem, mnóstwo godzin spędziłem nad tym tytułem. Fantastycznie te godziny spędziłem, strzelałem sobie, rozbudowywałem bronie, zbierałem nowe. Na ogół w tego typu tytuły nie gram. Już nie jestem fanem Diablo, tak jak kiedyś, a Borderlands dwa to takie Diablo z karabinami. Wiem, że Wojtek Kubarek wycalakował Borderlands dwa, wielkie propsy i szacun dla niego, bo to nie lada wyczyn. Natomiast to taka fajna gra, do której warto wracać po pierwszym skończeniu, odkrywać nowe rzeczy, zbierać nowy arsenał, sprawdzać, czy dobrze radzi sobie z pokonanymi już przeciwnikami. Naprawdę fajny tytuł na długie miesiące grania i na pewno jeszcze bardzo chętnie do niego powrócę. Dishonored to taki tytuł, na który też niespecjalnie czekałem. Nie jestem fanem skradanek ani serii M G S, ani Splinter Cell. Mamy innych fanów obu tych serii w redakcji, dlatego nie rzucałem się na płytę z grą i chyba słusznie, bo nie umiałbym jej do końca docenić. Dopiero w domu na spokojnie mogłem sobie pograć. O ile dzisiejsze F P S-y gonią za czymś, chcą pokazać jak najwięcej akcji, jak najwięcej fabuły w jak najkrótszym czasie, żeby gracz nie czuł się znudzony, o tyle Dishonored daje zupełnie inne odczucia i zupełnie inne doznania, bo pozwala wybierać, wybierać sposób zabójstw, czy będą to zabójstwa ciche, z ukrycia, czy będą to zabójstwa głośne, o ile można tak powiedzieć. Totalnie dwie różne ścieżki. Warto ten tytuł przejść dwukrotnie właśnie po to, żeby zobaczyć, jak gra przyjmie nasze wybory. Jest motyw fabularny, motyw zemsty, który bardzo lubię. I może dzięki Dishonored przypomnę sobie, co fajnego było w skradankach i dlaczego kiedyś zdarzało mi się w nie grać, a teraz kompletnie i niechętnie po nie w ogóle sięgam. W dzisiejszym kąciku muzycznym ponownie klasyka i klasyka dla mnie, bo od tej płyty, a w zasadzie kasety, bo zaraz zobaczycie stary, nieużywany już przez wiele lat nośnik. Od tej płyty zaczęła się moja przygoda z black metalem. Była to pierwsza kaseta, którą kupiłem w wysyłkowym, z wysyłkowego katalogu Mystic Production. Ma ona zresztą numer osiemdziesiąty szósty, jeśli dobrze pamiętam, więc są to stare dzieje. Płyta z dziewięćdziesiątego piątego roku, norweski Dimmu Borgir z krążkiem Stormblast. Fantastyczne granie, drugi krążek Norwegów, który zapisał się wielkimi złotymi literami w historii black metalu, pomimo tego, że dziś Dimmu Borgir nie jest już uważany za black metalowy zespół, ale za gwiazdę. No, są takie zespoły jak Dimmu Borgir i Satyricon, które zrobiły duże pieniądze i dużą popularność dzięki ekstremalnej, jakby się mogło wydawać, muzyce. Natomiast bez wątpienia jest to jeden z najlepszych krążków black metalowych, jakie kiedykolwiek się pojawiły. Jest cały po norwesku, więc nie obejdzie się bez słownika. Panowie mieli po kilkanaście lat, kiedy nagrywali tę płytę, więc nie szukajcie tutaj głębokich życiowych tekstów. Natomiast znajdziecie na pewno fantastyczne utwory, dość proste, ale właśnie przez tę prostotę, przez prosty klawisz, prostą perkusję i proste gitary mają swój niesamowity feeling i po dziesięciu latach Dimmu Borgir Zrobiło nową wersję tego krążka, zasłaniając się tym, że dopiero teraz mogą pokazać, jak chcieliby, żeby Stormblast brzmiał. Wyszło jak wyszło, nie jestem fanem reedycji, pomimo tego, że doceniam wkład włożony w nagranie nowych wersji tych świetnych utworów, ale jednak ta podstawowa wersja pierwsza z dziewięćdziesiątego piątego roku naprawdę robi robotę, o ile można tak powiedzieć. I jeżeli słuchacie ciężkiej, ekstremalnej czy black metalowej, mrocznej muzyki, koniecznie ją sprawdźcie, bo naprawdę to jeden z najlepszych krążków, jakie słyszałem i chyba mój ulubiony. Co skłoniło Cię do posiadania brody? Zamiłowanie, lenistwo, a może jedno i drugie? Mnie jedno i drugie. Z brodą jest tak jak z włosami. Jeżeli ktoś lubi zmieniać fryzury, zmienia też brodę. Ja przez lata, od kiedy mam zarost, że to po prostu brzmi jak poradnik dla gimnazjalisty, ale od kiedy mam zarost, lubiłem się brodą bawić, tak jak zresztą i włosami. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak dochodziłem do poligami, dołączałem, miałem długie włosy. Po raz drugi, bo pierwszy raz miałem mając lat siedemnaście, osiemnaście, szesnaście w tych ogólniakowych czasach. Natomiast, jak widzicie, od jakiegoś czasu jest to taki znak rozpoznawczy tego vloga. Broda, wiecie, broda, tatuaże, dziewczyny to lubią. Taka stylóweczka. Tak poważnie to chyba trochę z lenistwa, bo łatwiej się nie golić niż golić, tak? Twoja ulubiona konsola. Słowo ulubiona w odniesieniu do konsoli nie jest przesadnie trafne, oczywiście bez obrazy, natomiast chodzi o to, że w zależności od tego, gdzie jestem, gram na czymś innym, tak? Jeżeli jestem na wyjeździe, gram na Vicie, na redakcyjnym trzy D S-ie albo na iPhone'ie lub iPadzie. Jeżeli jestem w domu, gram na stacjonarnych konsolach, ale jeśli faktycznie miałbym wybrać tę stacjonarną konsolę, na której gram najwięcej, jest to Xbox. Subskrybuję Xbox Live, lubię czasem pograć w sieci, gdzie moim zdaniem, pomimo opłat, jest to wygodniejsze niż granie na PlayStation Network w jakiekolwiek tytuły sieciowe. I faktycznie najwięcej gier mam na Xboxa, jakoś najbardziej pasuje mi ten pad i chyba też trochę z przyzwyczajenia, bo Xboxa mam najdłużej i najprzyjemniej mi się przy nim spędza czas. Szczególnie, że na friendliście mam kilku fajnych znajomych, z którymi zawsze mogę, można pograć w multi czy w koopa. I tak właśnie Xbox trzysta sześćdziesiąt, ale nie róbcie ze mnie proszę fanboya, bo to bardzo złe słowo. Szczególnie jak można być fanboyem, jeśli gra się na innych platformach, tak? Słuchasz tylko metalu, czy rocka i punka też? Z metalem jest tak, że słucham go od mniej więcej połowy ogólniaka, kiedy pewien Piotr, pozdrowienia, pokazał mi tę muzykę. Zaczynałem trochę wcześniej, to były takie czasy, gdzie słuchało się Guns N' Roses albo Metalliki. To była moja początki mojej podstawówki, druga klasa, kiedy brat cioteczny też pozdrowienia i też Piotr Kazał mi słuchać Metalliki i kupowaliśmy razem kasety na bazarach, bo wtedy nie było hologramów, nie było oryginalnych kaset, to były kasety Takt na przykład, jeżeli pamiętacie, jeżeli jesteście mniej więcej w moim wieku. I w zasadzie na Metallice się wychowałem, na Master of Puppets, Ride the Lightning, męczyłem sąsiadów, mamę męczyłem, męczyłem wszystkich, którzy do mnie przyszli na jamniku firmy International, przywiezionym skądś przez moją mamę. Miałem oczywiście jakieś tam odchyły przez lata, nie licząc fasolek oczywiście i dyskoteki Pana Jacka, bo tego słuchał każdy. Troszeczkę musnąłem punka, ale tam przede wszystkim chodzi o ideologię, która niespecjalnie pokrywa się z moją. Natomiast jeżeli chodzi o rocka, nie przepadam za polskim rockiem typu Perfect. To jakoś źle mi się to kojarzy z dyskotekami w podstawówce, gdzie przytulało się do koleżanek z klasy, kiedy światło na sali gimnastycznej było przegaszone. Natomiast lubię też lżejsze granie. Mówiłem o J-rocku. Lubię rockowe, hard rockowe projekty metalowych muzyków, na przykład Chrome Division, gdzie na gitarze gra Shargat z Dimmu Borgir. Tego typu projekty mi się podobają z tego względu, że lubię feeling, który przekazują ci ludzie również w innego rodzaju muzyce. Zasadniczo, jeżeli słucham czegoś, jest to raczej muzyka gitarowa z żywymi instrumentami, chociaż tego nie pochwalicie, ale ostatnio lubię dubstep. Tak, dubstep. Powiem, że ponownie dziękuję za komentarze, łapki w górę, pytania i pochwały, to będzie trochę tandetnie, ale dziękuję. Fajnie, że jesteście, fajnie, że oglądacie. Mam nadzieję, że jeżeli kolejne vlogi nie są lepsze od poprzednich, to chociaż są równie dobre i równie miło się je Wam ogląda. Tym razem pomyślałem, że dobrym pomysłem, podsuniętym przez Was, widzów, będzie wrzucenie również samej ścieżki audio. Zobaczymy, gdzie się ją uda wrzucić. Wiem, że część z Was chce po prostu posłuchać Przegranego Tygodnia jako krótkiego podcastu cotygodniowego. Mam nadzieję, że taka forma też Wam się spodoba. Może lubicie tego słuchać gdzieś w drodze do pracy, czy w przerwie między słuchaniem muzyki, przygotowaniu, sprzątaniu, odkurzaniu na przykład można słuchać podcastu. Także zobaczcie, czy Wam to się podoba. Postaram się wrzucać wszystkie odcinki, te poprzednie również, żebyście mogli sobie spokojnie posłuchać. Zagadka muzyczna tym razem trochę inna, ale inna ze względu na brzmienie. Jak zaraz zobaczycie, złapałem w ręce inną gitarę. Nie gram już tak dużo na elektryku jak kiedyś, zresztą na gitarze już nie gram tak dużo jak kiedyś. Te czasy największej aktywności już są dawno za mną, łącznie z projektami muzycznymi. Jeżeli ktoś chce posłuchać mojej muzyki, to dajcie znać w prywatnej wiadomości. Wkleję linki, podeślę M P trzy, bo mam tego trochę na koncie, również półprofesjonalnie i jak na metalowe środowisko profesjonalnie wydane. Część z Was już pewnie wie, część będzie chciała się dowiedzieć, także się dowie. Natomiast wracając do zagadki muzycznej, jest troszeczkę ciężej, ale tego motywu się nie da inaczej zagrać, aby oddać jego fajność. Zgadnijcie?
Pamiętacie, że jest profil Przegranego Tygodnia na Facebooku? Link w opisie. Do następnego tygodnia i bawcie się dobrze w Sylwestra i nie zapomnijcie, żeby nie zrobić sobie krzywdy przy zabawach pirotechnicznych, bo o to jest bardzo łatwo, nie chcę tutaj nikogo umoralniać, ale uważajcie na siebie i do zobaczenia w przyszłym, mam nadzieję lepszym, a przynajmniej tak samo dobrym jak ten, dwa tysiące trzynastym roku. Hej!